Witajcie, moi drodzy, tu Ela z Paryża. Teraz o, znajduję się w dziewiętnastej dzielnicy, ale nie o tym jest film. Film jest o tym, że e, jak dobrze wiecie, nie miałam przez pewien czas pracy. Teraz zapisałam się na formację, czyli takie przeszkolenie do jakiegoś zawodu. Mm. Więc y, dzisiaj jest, no już trochę tydzień minął, jak tu chodzę na tą formację. Dzisiaj korzystam z pięknej pogody, postanowiłam, że się odezwę, ponieważ po tym spotkaniu z tym Simonem, oczywiście jak pokazałam wcześniej, że nie miałam baterii, baterii, nie miałam miejsca na telefonie i zaczęłam usuwać wszystkie filmy starego z programu, w którym edytuję filmy i tak dalej. I usunęłam, słuchajcie, film, który robiłam przez trzy tygodnie. Bardzo fajnie zmontowany, bardzo dużo było informacji i go usunęłam. A teraz jestem w trakcie robienia tego samego filmu, także jeszcze trochę musicie poczekać na niego. To jest film, którego nagrałam w, bardzo dawno temu z wystawy w Louvre od couture, ubrań, takie wiecie, projektantów różnych mody, z opisaniem ich ubrań, ich historią niektórych tych strojów, kreacji. Jestem bardzo, byłam bardzo zdołowana, bo wiecie, no trzy tygodnie pracy poszło, a było bardzo dużo, było bardzo dużo informacji. No nic, zdarza się. Także teraz wracam znowu, bo miałam lekką przerwę na, na obiad. Skorzystałam, bo wyszłam sobie do parku. Wracam teraz z powrotem do miejsca, gdzie sobie mamy tą formację. Chciałam tylko się z wami powiedzieć, podzielić informacją, że zaczynam życie od nowa. Nie, żeby mi się jakoś uśmiechało, no ale przynajmniej mam plan. Mam plan, żeby znowu zarabiać pieniądze. Teraz zapisałam się na tą formację, a, ale też chcę zmienić inną formację. Także ja wracam. Chciałam powiedzieć, że opublikuję wam film, który zrobiłam bardzo dawno temu, ponieważ na razie nie nagrywam dużo. Za bardzo też nie wychodzę. Mów, wiecie co, tutaj mieszkam już tyle w, w Paryżu, w ogóle za granicą, bo wcześniej nie był tylko Paryż, tylko jeszcze inna zagranica. I co? I do tej pory nie zmieniłam sobie em, prawa jazdy. Cały czas mam swoje polskie prawo jazdy, co prawda z Unii Europejskiej, Europejskiej i mogę tu jeździć, no ale wiecie, jak się tutaj mieszka dłużej niż rok, powinno się zmienić na francuskie prawo jazdy. Ja tego nie zrobiłam. Co prawda jeżdżę na moim starym, a teraz chcę zmienić na, e, na to powiedzmy lokalne, ale wyhaczyłam, że teraz istnieje prawo jazdy international, czyli międzynarodowe. Więc zaaplikowałam e, o to międzynarodowe. Zobaczymy, to jakaś nowość dla mnie. Dla mnie mówię, bo może pewnie już istnieje, może ktoś w komentarzu tutaj widzę, że dużo osób mieszka też w Paryżu albo we Francji, mówi, nie, to już dawno istniało, albo to i tamto, więc jak istniało, to super, że wiecie, ja się dowiedziałam teraz, bo wcześniej nie potrzebowałam.
Co jeszcze? Aha, patrzcie, tutaj mają w tym boksie, to są osoby? A, okej. I oni robią sobie taki, wiecie, pikniczek tutaj w tym boksie. Ciekawe. Dobra, w każdym razie chciałam wam powiedzieć, że e, jestem w trakcie montowania na nowo filmu, którego nagrałam. Muszę go wam opublikować, bo jest, byłam z niego dumna. Byłam taka, mówię, to jest najlepszy film, jaki zrobiłam. Taki informujący, taki nienudny, jest dużo się, wiecie, skacze, dużo klatek, dużo, e, dużo nowych informacji. No wiecie, Paryż, świat mody, teraz w ogóle jest Fashion Week w Paryżu, więc <laughs> e, może na czasie, ale wiecie, starodawne ubrania. Czyli tak aż, nie aż takie starodawne. Najstarsze było w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku z Chanel, ale też były z dwa tysiące dwudziestego trzeciego i czwartego. Trochę się zasapuję, bo pod niedużą górkę, ale jednak jest. Dobra, moi drodzy, chciałam się tylko z wami przywitać, powiedzieć, że jestem, żyję, jestem aktywna. Dzisiaj korzystam z pięknej pogody i a jeszcze na, na, napomknę tym ym, Simonie z Wielkiej Brytanii, to do tej pory się nie odezwał, nikt z jego teamu do mnie nie napisał, ale szczerze wam powiem, że nawet bym nie chciała. Oglądałam trochę jego filmów, jest, rozumiem, ale po takim naciskiem oglądania cały czas filmów takich motywujących, to raczej was demotywuje, bo czuć taką, wiecie, presję, taki angoisse. Nie wiem, jak wy, ja tak czuję, że wiecie, no musisz teraz tak, jak nie, to ostatnia szansa ci przyjdzie przed nosem, stajesz coraz starsza, nie będziesz dała rady, musisz zmienić swoje życie. I wiecie, ktoś tak buchnie w twarz taką informacją, spoko, ale non stop czujecie taką, że Boże, co jest, że, że jakim jestem, że jestem e, takim nieudacznikiem, że kurczę, wszyscy zmieniają swoje życie, a tylko nie ja. Więc e, przestałam oglądać. <laughs> Bo jak informacja, słuchajcie, za bardzo was przytłacza, to po prostu odetnijcie się i wróćcie do niej, jak będziecie potrzebowali. Tak jest mój punkt widzenia. Piękna pogoda, słuchajcie, ostatnie podrygi słoneczka. No potem będzie już a, listopad, grudzień. No i znowu święta i potem w marcu znowu brzydka pogoda. Tu we Francji jest bardzo często brzydka pogoda. Nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W dwudziestym czwartym roku lato było bardzo deszczowe i chłodne. Właściwie go nie było. Teraz w dwudziestym piątym no byłam na Maderze, więc dla mnie było słoneczny. Ale słyszałam, że jest dużo ludzi powiedziało, że właśnie, że to we Francji też było całkiem słonecznie. No i to wszystko. Chciałam się z wami przywitać, powiedzieć ci, że dziękuję za oglądanie, że jesteście, że czekacie i Będę się starała dla Was nagrywać, tylko po prostu chcę szybko skończyć ten film, co sobie trzeba zmontować, żeby go opublikować, bo jest dla mnie ważny, byłam z niego dumna. Dobrze, że nie pousuwam, słuchajcie, filmów, e, materiałów, bo mówię, a, już zrobiłam. Ja mam taki właśnie taki nawyk, że usuwam, jak już coś zrobiłam, ale na szczęście nie usunęłam, także tak miało być. Na razie widzimy się już niedługo.
Że właśnie jestem w sali, a przed wyjściem z sali każdemu przy komputerze położyłam takie po trzy, no takie, potem Wam pokażę. I takie cukiereczki, takie, wiecie, słodycze na, na poprawienie humoru, powiedzmy. I słuchajcie, teraz weszłam do sali. Są dwa, cztery, pięć, sześć, siedem osób. I tylko dwie osoby powiedziały, że dziękują. A cztery, trzy, dwie osoby, które były w sali, jak rozkładałam te cukierki, to były. Więc raz, dwa, no okej. Trzy osoby, które nie było, ich nie było, jak rozdawałam i nawet nie podziękowali. No nic, to był pierwszy i ostatni raz. Obiecuję. <laughs> Zmykam na razie.